LuxMed zdecydował się otworzyć Wyższą Szkołę Nauk Medycznych przede wszystkim dlatego, że czujemy, że odpowiadamy za zdrowie Polaków. Jesteśmy w Polsce ponad trzydzieści lat i traktujemy naszą działalność przede wszystkim jako misję, żeby nie tylko wspierać zdrowie polskiego społeczeństwa, ale też myśleć szeroko, holistycznie, myśleć w taki sposób, że żeby leczyć Polaków, to przede wszystkim potrzebujemy bardzo dobrych kadr.
Jesteśmy w rektoracie Wyższej Szkoły Nauk Medycznych, która rozpocznie swoją działalność operacyjną, czyli rozpocznie kształcenie w październiku tego roku. W ofercie będą studia stacjonarne, czyli kształcenie przeddyplomowe, studia stacjonarne z zakresu fizjoterapii, pielęgniarstwa pierwszy i drugi stopień, ratownictwa medycznego pierwszy i drugi stopień. Przygotowujemy również studia podyplomowe, które przygotowują do pełnienia ról zarządczych i w których prelegentami będą osoby, które przez wiele lat albo takie stanowiska i role pełniły, albo nadal pełnią.
LuxMed przez ostatnie kilkanaście lat bardzo mocno rozwinął swoją infrastrukturę. Posiadamy dzisiaj ponad trzysta różnych przychodni, szpitali, placówek diagnostycznych, centrów dentystycznych. Jest to rewelacyjna infrastruktura, która będzie służyła przyszłym kadrom medycznym właśnie do nauki, ćwiczeń praktycznych, do pracy z pacjentami. Drugą naszą przewagą jest to, że my jesteśmy podmiotem praktykującym, czyli u nas od samego początku kadra medyczna, ta, którą będziemy kształcić, będzie miała do czynienia od razu z praktyką.
LuxMed jest częścią globalnego gracza w zakresie opieki zdrowotnej firmy Bupa. To ponownie i globalna infrastruktura, i ambicje naukowe, które Bupa również ma i z których studenci Wyższej Szkoły Nauk Medycznych mogą korzystać. To, co może być ciekawe dla naszych studentów, to też partnerstwa z Polskim Komitetem Olimpijskim, z Polskim Komitetem Paraolimpijskim, choćby w zakresie fizjoterapii, czy też studiów podyplomowych w zakresie fizjoterapii w sporcie, które również planujemy rozpocząć w październiku tego roku. Jeszcze wymienię naszą siostrzaną firmę z Hiszpanii, firmę Sanitas, która również buduje swoje doświadczenia akademickie, opiekując się w zakresie fizjoterapii piłkarzami Realu Madryt. Nawet dla mnie taka wizyta studyjna w Madrycie i poznanie doświadczeń w zakresie opieki nad piłkarzami tak zwanego klubu byłaby atrakcyjna, no tym bardziej dla przyszłych studentów.
Zapraszamy wszystkich na trzydziestego pierwszego maja. Jest to dzień otwarty naszej szkoły. Myślę, że to będzie naprawdę ciekawe, interesujące spotkanie i też mam nadzieję, że ci, którzy jeszcze nie są zdecydowani, po takim spotkaniu zdecydują się na kształcenie u nas.